No. Wypatrzyłem zrzuta. Ja pierdolę, dwa. Tak blisko. Nie, to będzie para. O kur... Ale szczęście. Ale mi się poszczęściło dzisiaj. Jakie knagi. 2, 3, 4, 5, 6. O panie, jaka para. Jestem mega szczęśliwy. Pierwsze takie znalezisko w tym roku. Oho, ho. A tutaj jeszcze wcześniej znalazłem takiego. I jeszcze szpicaka. O proszę. O szczęście niepojęte. Dzięki, dzięki wszystkim za uwagę.